Witam Was w kolejnym odcinku z plantą w ogrodzie. Koniec zimy i wczesna wiosna to czas kojarzący się ogrodnikom między innymi z cięciem roślin, które zaczyna się już nawet pod koniec stycznia, jeśli tylko aura na to pozwala. Czyli dzisiaj o cięciu. Jednymi z pierwszych roślin przycinanych wczesną wiosną są drzewa owocowe, jabłonie, grusze, ale to już za nami. Dzisiaj zajmiemy się trawami i krzewami ozdobnymi. Połączymy teorię z praktyką. Przycinając rośliny w ogrodzie opowiem co nieco o narzędziach do cięcia i przycinania, czyli o piłkach, sekatorach, nożycach. Jesteśmy przy miskancie. Przez całą zimę, mimo że suchy zdobił nam ogród. Teraz zetniemy suche źdźbła i zrobimy miejsce dla nowych. Skorzystam tu z sekatora ręcznego z mijającymi się ostrzami. Takie sekatory dobrze sprawdzają się też przy cięciu zielonych i niezbyt grubych półzdrewniałych części roślin. Budleja Dawida kwitnie na jednorocznych pędach. Cięcie spowoduje, że młodych pędów będzie więcej. Tu skorzystam z nożyc dwuręcznych, ale lekkich. Pędy przytniemy tak tuż za drugim pąkiem. Budleja Dawida zwana jest również motylim krzewem. Więc jeśli chcecie mieć okazję do pięknych obserwacji, posadźcie budleję. A jeśli już o tym mowa, to pamiętajcie, że nie wszystko można ciąć, kiedy się chce. Są rośliny, które kwitną na zeszłorocznych pędach, a są takie, co tylko na nowych, tegorocznych. Takim właśnie przykładem jest budleja Dawida. Ale i hortensje bukietowe, tawuły japońskie, ketmia syryjska, dziurawiec wielkokwiatowy czy pięciornik krzewiasty. Jestem przy morwie. Spójrzcie na tę gałąź. Rośnie krzywo, krzyżuje się z innymi i po prostu przeszkadza. Takie właśnie wycinamy. Ja skorzystam z piłki. Nazywa się lisi ogon. Zawsze zaczynajcie cięcie od podcięcia gałęzi od dołu. Zapobiegnie to oderwaniu kory, gdyby nam się zbyt szybko ucięło i nie zdążylibyśmy jej przytrzymać. Takie duże rany po cięciu musimy zabezpieczyć maścią ogrodniczą, aby nie wniknęły tam żadne choroby grzybowe ani bakteryjne. Grube gałęzie można też ciąć nożycami, ale nie można przesadzać z grubością gałęzi do cięcia. Jeśli jest za luźno, to szkoda energii. Za ciasno można zniszczyć narzędzie. Przyjmuje się, że sekator powinien swobodnie najść na gałąź. Aby uczynić naszą pracę lżejszą, spośród nożyc dwuręcznych możemy wybrać takie z mechanizmem zapadkowym. W kilku krokach możemy obciąć naprawdę grubą gałąź.
Moi drodzy, jedna bardzo ważna rzecz. Jeśli ten sprzęt ma nam służyć długo, cięcie musi zostać wykonane prawidłowo. Tniemy równo aż do oporu nożyc. Nie wyginamy rączkami odcinanej gałęzi, ani nie wyłamujemy jej. Sama ma odpaść po przecięciu. Dzięki temu unikniemy złamania ostrza i rozluźnienia docisku ostrzy do siebie. Uff, na dzisiaj dość. Oczyszczę ostrza i odstawię nożyce na miejsce, żeby potem nie szukać. Jutro dalsza część, więc nie odchodźcie od monitorów, bo niebawem się zobaczymy. O! A tymi nożycami to dziadek mi mówił, że przecinał niemieckie zasieki i wyswobodził pół wioski spod okupacji. Ale jak to? Przecież nie wolno ciąć drutu takimi nożycami, bo nie uznają reklamacji w sklepie. Uff, do zobaczenia.